Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Ekstradentu. W ostatnim odcinku mówiliśmy o próchnicy w zębach mlecznych, o wizytach adaptacyjnych oraz o diecie ubogiej w cukier, czyli o tym wszystkim, co jest bardzo ważne, jeśli chodzi o zdrowie i kondycję zębów i jamy ustnej naszych małych pacjentów. I dzisiaj chcieliśmy ten wątek kontynuować.
Mhm. Panie doktorze, dlaczego zęby mleczne są bardziej podatne na próchnicę?
To wynika z budowy anatomicznej i histologicznej zębów mlecznych. Najogólniej rzecz ujmując, ząbki mleczne mają budowę szerokokanalikową, czyli są tam większe, szersze przestrzenie pomiędzy poszczególnymi kanalikami i mają większą one średnicę i w związku z tym bardziej podatne są na powstawanie ubytków próchnicowych. I biorąc pod uwagę jeszcze zmniejszoną zdolność do higieny jamy ustnej i utrudnienia, tym bardziej zęby mleczne są bardziej podatne właśnie na powstawanie ubytków próchnicowych.
Mhm. A czy próchnicę u dzieci należy zawsze leczyć?
Tak, bezwzględnie. Co do zasady leczymy zęby mleczne, wypełniamy ubytki próchnicowe, zapobiegamy powstawaniu głębszych ubytków, czy w ogóle ubytkom próchnicowym. Natomiast musimy powiedzieć o tak zwanych wskazaniach względnych i bezwzględnych. No, bezwzględne to takie, kiedy zaniechanie leczenia terapii może skutkować poważnymi niedomogami zdrowia, czy też nawet poważniejszymi konsekwencjami. W skrajnych sytuacjach oczywiście mówimy tutaj o utracie życia. Natomiast jeśli dochodzi do posocznicy, do uogólnionego zakażenia całego organizmu. Natomiast no, wskazania względne to takie, kiedy co do zasady leczymy i dobrze by było i warto to zrobić, natomiast są pewne przeszkody, czy to psychiczne, czy czasowe, czy fizyczne, czy jakieś inne, które powodują, że na ten moment robimy wizytę adaptacyjną, profilaktykę, edukację, ale nie przystępujemy do danego zabiegu.
Mhm. A jakie zabiegi u małych pacjentów pan doktor wykonuje najczęściej?
Najczęściej są to zabiegi polegające na zabiegi profilaktyczne, czyli lakowanie to już bruzdy zębów stałych, zębów trzonowych, czyli u dzieci troszeczkę starszych, impregnacja zębów mlecznych, badanie jamy ustnej, wizyty adaptacyjne, lakierowanie, zabiegi higienizacyjne i oczywiście wypełnianie ubytków w zębach mlecznych, czyli plombowanie. Nieco rzadziej robimy leczenie endodontyczne, czyli kanałowe zębów mlecznych. No tu muszą być już szczególne wskazania i to jest raczej rzadziej spotykany zabieg.
Mhm. A co pan doktor sądzi o tak zwanych słodkich sobotach czy słodkich niedzielach, kiedy przez cały tydzień nie podajemy dziecku słodyczy, dopiero właśnie w weekend dziecko ma kontakt ze słodkimi rzeczami? Czy to jest zdrowe dla ząbków?
No tak, wiemy już, to wszystkie badania pokazują, że dieta bogata w cukier i kiedy cukier jest dawkowany często i jeszcze przy utrudnionej czy pogorszonej higienie jamy ustnej, no jest głównym czynnikiem powodującym powstawanie ubytków w zębach. I mlecznych, i zębach oczywiście osób dorosłych. W związku z tym wydaje być świetnym pomysłem wprowadzenie takiej właśnie tutaj jakby dietetycznej ciekawostki albo pewnego rytmu, innego rytmu, a nie pozbywanie dzieci no, niewątpliwej przyjemności poznawania smaku słodkiego. Każdy z nas wie, że słodkie jest przyjemne. W związku z tym pomysł podawania czy dostępu do słodyczy w jednym wybranym przez rodziców, opiekunów dniu tygodnia, i wtedy zwiększonej jeszcze higienie jamy ustnej, a pozostałe dni już nie, wydaje się być świetny. Dlatego Skandynawowie tak właśnie to robią, tam ta idea powstała i dlatego mają tak małą frekwencję, czy tak małe występowanie próchnicy w zębach i dzieci, i osób dorosłych.
Mhm, bardzo. No pewnie między innymi dlatego.
Między innymi oczywiście, tak.
Bardzo dziękuję za te informacje i zapraszamy Państwa na następny odcinek.
Zapraszamy.